Świat mody od zawsze inspirował się światem sztuki. My dzisiaj dokonaliśmy tego na lokalnym podwórku, robiąc metamorfozy. Mam nadzieję, że metamorfozy będą inspirujące dla innych mieszkanek powiatu legionowskiego i z okazji Dnia Kobiet chciałabym złożyć życzenia, żeby kobiety były odważne, twórcze, kreatywne, żeby poszukiwały swojego stylu i inspirowały się sztuką. Dzień dobry. Dzień dobry. Witamy. Witam serdecznie. Zapraszamy do naszego atelier.
Mam na imię Ania Wijatkowska i jestem szczęśliwa, że mogłam wziąć udział w konkursie Metamorfozy. Wzięłam udział w konkursie, ponieważ zawsze fascynował mnie świat sztuki, świat mody, filozofia i uważam, że jest to bardzo istotny czynnik w naszym życiu społecznym.
A czego pani oczekuje po tej metamorfozie?
Piękne. <laughs> Nie wiem, ja czuję, że jestem w profesjonalnych rękach i chyba po prostu nie mam oczekiwań, tak? Ja uważam, że sztuka to nie jest, że sobie tutaj klient przychodzi i mówi, to teraz mi namalujcie obraz taki, jak ja sobie życzę, tylko ja się oddaję w ręce profesjonalistów i myślę, że oni dobrze wyczują temat, po prostu, nie wiem, w jakiejś może też rozmowie, co, jak. To jest taka, no, troszeczkę chemia, no.
O, pięknie powiedziane, magia.
<laughs> Nie, no tak. Tak, po prostu magia i chemia, tak, to się coś tu wydarzy, więc ja absolutnie nie mam żadnych tu oczekiwań i nie wiem, jakichś planów, że ma być tak i tak. No nie, to nie to, tak, to jest w ogóle niezgodne z jakąś tam moją naturą.
Witamy Panią na naszej metamorfozie. Zapraszamy Panią tutaj do nas.
Nazywam się Weronika Ciepiela. Wzięłam udział w konkursie Kobieta w sztuce, ponieważ gdy zobaczyłam ogłoszenie, wiedziałam, że muszę spróbować. Sztuka i tak naprawdę moda towarzyszyły mi od zawsze. Przez to, że jestem kobietą, to zawsze szukałam tego swojego stylu, który odpowiadał mi najbardziej. I uważam, że tak samo jak każdy obraz jest indywidualny, tak samo my jesteśmy indywidualni, inni i jedyni w swoim rodzaju. Dlatego zdecydowałam się odpowiedzieć na pytania i gdzieś tam tą swoją szansę spróbować. Dlatego się bardzo cieszę, że udało mi się wygrać i być jedną z dwóch laureatek konkursu. I nie mogę się doczekać, co metamorfoza przyniesie.
Serdecznie witam Panie na naszej metamorfozie, projekcie Kobieta w sztuce. Powiatowa Instytucja Kultury w Legionowie wraz z pracownią Showroom Moda na Prostej zaprosiła Was do udziału w projekcie, w wyniku którego ulegniecie twórczej, artystycznej metamorfozie. Mam nadzieję, że będzie dla Was to ciekawe doświadczenie. Gratuluję zwycięstwa w quizie Czas na twórczą przygodę. Żeby wyłonić laureatki do metamorfozy, przygotowaliśmy quiz z zakresu historii mody i historii sztuki. Nie był to łatwy quiz. Mamy takie sygnały od osób biorących udział w konkursie. W konkursie chcieliśmy przekazać informacje, wiedzę z zakresu mody, kreatorów słynnych mody, ale też ich inspiracji sztuką w powiązaniu z wielkimi artystami. Zależało nam też, żeby osoby, które rozwiązują quiz, poczuły klimat naszej metamorfozy i żeby to były osoby, które chcą kreatywnie, artystycznie wyrazić siebie poprzez swój wizerunek w połączeniu z modą. Stąd tego typu pytania, żeby ta metamorfoza była pewnym artystycznym przeżyciem.
Projekt Metamorfozy zaistniał na Prostej, też za sprawą pojawienia się tutaj projektanta Miro. Z kolekcji naszych obrazów wybraliśmy trzy, które dalej będą inspiracją do powstających kreacji. Chciałem opowiedzieć na temat tych trzech prac, tych trzech obrazów, które zostały tutaj przygotowane i wybrane. Otóż każdy z nich charakteryzuje się osobnym stylem i począwszy od pierwszego, nazwijmy to styl florystyczny, autorem jest Hanna Woźnica-Gierlasińska. Możemy tutaj odnieść się do pierwszych martwych natur z tematem kwiatów u mistrzów holenderskich i flamandzkich XVI i XVII wieku. Tamtejsze tematy florystyczne ukazywały kwiaty jako symbol przemijania i kruchości życia. Na przykład autorami był Jan Bruegel Starszy, Ambrosius Bechert. Innym ciekawym stylem jest impresjonizm, często poruszający tematy kwiatów, ich zmienności w zależności od pory dnia i nasycenia światłem. Claude Monet, cykl nenufarów, czy też na przykład polski artysta Józef Mehoffer zaprojektował swój własny obraz, swój własny ogród, w związku z czym ta przenikalność i u niego wrażliwość na tak zwany weryzm, czyli werystyczne podejście, poszukiwanie idealnego przełożenia natury na obraz zaistniała. Kolejnym autorem jest Joanna Ciepiela. Możemy pokazać tutaj, że to jest styl abstrakcyjny. Pierwsze prace abstrakcyjne możemy dostrzec w twórczości Williama Turnera, ale w XIX wieku nikt jeszcze nawet nie śnił o sztuce abstrakcyjnej. Dopiero w XX wieku w Ameryce pojawiło się zjawisko ekspresjonizmu abstrakcyjnego oraz malarstwa barwnych płaszczyzn. Jackson Pollock i William de Kooning oraz Mark Rothko i Barnett Newman. W Europie po II wojnie światowej powstał taszyzm i należy do nurtu abstrakcyjnego niegeometrycznego, tak zwanego ciepłego. Tutaj takie nazwiska jak Georges Mathieu albo też nasz Polak Tadeusz Kantor.
Obrazy abstrakcyjne są pełne silnych napięć, dynamicznych gestów, kontrastowych połączeń kolorystycznych. Kolejny autor to Paweł Zakrzewski. Tutaj też możemy doszukiwać się wielu stylów w jego twórczości, szczególnie w tym obrazie. Możemy nawiązywać do sztuki art brut lub też do pop artu, w zależności jak na ten obraz spojrzymy. Prostota, jeśli chodzi o dobór kolorów, może nam jakby sugerować właśnie inspirację sztuką brut art. Tutaj takim dobrym przedstawicielem może być Jean Dubuffet. Jeśli chodzi o sztukę pop artu, to prądu artystycznego wywodzącego się z ekspresjonizmu abstrakcyjnego, można doszukać się tu wizerunku flagi, znaku, stempla i tutaj takim przedstawicielem dobrym byłby Jasper Johns. Obrazy w stylu brut art mają zagadkowy często charakter, są też o prostej, podstawowej kolorystyce, odwołują się do naszych dziecinnych przeżyć, wskazują na nasze archetypy.
Jest nam niezmiernie miło uczestniczyć w projekcie Metamorfozy. To miejsce, w którym chcemy łączyć sztukę z modą, z designem. Zapraszamy tutaj projektantów, którzy chcą zaprezentować swoje kolekcje. Od lat prowadzimy Galerię Sztuki na Prostej i teraz stało się dopełnienie. Możemy sztukę prezentowaną dotychczas łączyć z modą.
Bardzo długa ta historia jest, przepraszam za mój polski. Mam taką mieszankę włoską, polską i ukraińską, bo tak dziadek, który urodził się w Polsce, byłem tutaj krawcem i od dziadka zacząłem się. A smak, gust, moda to już daje mnie włoskie korzenie od babci. Dlatego taka mieszanka moda, krawiectwo, no to stąd. Oczywiście jako projektant uwielbiam kolory, faktury i zawsze chodzę do galerii, żeby zobaczyć jakieś obrazy, nowe wystawy, ale zawsze to połączam z emocjami. Podoba mi się albo nie podoba się, bo kiedy patrzysz na obraz, od razu coś odczuwasz. Albo podoba się kolorystycznie, albo faktura, albo nie podoba się. Dlatego zaproponowałem konkursantkom zobaczyć bez myślenia, bez pomysłów, od razu obrazy i tkaniny, które emocje u nich oni dają. I dlatego obrać tkaniny, dlatego od razu będzie widać, co oni chcą kolorami, obrazami pokazać w sobie.
Bo jeszcze będzie forma, krój i ciała kobiety, człowieka.
Wybrałam obraz pani Hanny pod tytułem Letnia łąka, ponieważ ten obraz najbardziej oddaje moje wnętrze, moją naturę.
Wybrałam na moją metamorfozę obraz Pawła Zakrzewskiego. Przedstawia ona dla mnie oko i jest ono bardzo nasycone wyrazistymi dla mnie kolorami. Czerwony, żółty, są to kolory mocne. Stwierdziłam, że jeżeli to jest metamorfoza, muszę się odważyć i wyjść ze strefy komfortu i spróbować czegoś innego, chociaż tak naprawdę na początku, gdy widziałam te trzy piękne i tak naprawdę bardzo oryginalne obrazy, skłaniałam się ku jaśniejszym kolorom i tak naprawdę chciałam bardziej delikatniej i subtelniej przejść tą metamorfozę.
Bo ta zieleń bardzo
Jednak zdecydowałam się, że tak powiem, pójść na całość i spróbować czegoś innego.
Bo myślę, że w ogóle powinno zmienić. Za chwilę z dziewczynami będziemy obierać na papierze formy, robić takie malutkie projektowanie, formy, krój, który będzie pasować do ich sylwetki. Oczywiście tylko pokażemy welury naszych dziewczyn.
Projekt stworzony przez Miro bardzo mi się podoba. Uważam, że pasuje do mojej sylwetki. Jest to kreacja długa, z podkreśloną talią i jest to moim zdaniem idealna wersja. No jestem ciekawa, jak to będzie dalej w rzeczywistości wyglądało.
Projekt stworzony przez Miro bardzo mi się podoba. Miro fenomenalnie mnie odczytał. Bardzo mi się podobają te odkryte plecy i ta swobodna sukienka, która będzie się też w dekolcie, że tak powiem, zwijać. Także no, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać później.
Witamy Panie w naszym salonie artystycznym. Oddajemy Panie w ręce profesjonalistek.
Rozpoczynamy drugi dzień, właściwie drugi cykl spotkań pod tytułem Metamorfozy. Już możemy więcej powiedzieć na temat elementów strojów, które powstały, bo już widzimy kolorystykę, widzimy krój, widzimy całą linię, możemy już dopasować do modelki, do pani Ani czy do pani Weroniki. W związku z czym możemy już powiedzieć więcej na temat tych detali, które powstały. Powiedz Miro, jak się zainspirowały same te kroje? Jak wybierałeś sam krój do tego, sam wzór dla danej postaci, dla danej modelki?
To było tak, w ogóle kiedy dziewczyny obrali obrazy, obrali Tkaniny, materiały. Też patrzyłem na ten obrazy, na dziewczyn i dopasowałem ten krój, który będzie odpowiadać do obrazu, co namalowane na nim, jak to będzie wyglądać, jak będzie dopasowane do dziewczyny i nie wiem dalej.
Czyli do figury, tak? Czyli bo widać...
Nie tylko do figury, do włosów, do charakterystyki samej dziewczyny, do jej poczucia, co ona chce w ogóle pokazać. Bo kolor i obraz, który ona obrała, to jest jej emocja.
Mhm. No tak, oczywiście, że są jej emocje, natomiast tutaj widzimy no, konkretną kolorystykę, konkretny krój, czyli na przykład góra w kreacji tutaj pani Ani jest bardzo odcięta od dołu, widzimy to przepięcie tą szarfą, prawda, czyli góra jest taka ciemna, z jednej strony lekka, ale dół jest jaśniejszy, o wiele bardziej taki kloszowaty, szeroki, prawda? W związku z czym wyraźne proporcje ta kreacja już nabrała. Czyli powiedzmy, to są takie, można powiedzieć nawet, że złote proporcje, kiedy to góra jest prawie że w 1/3 do dołu, które stanowi 2/3. To też podkreśla przede wszystkim no, jakby też charakter tej sukienki, tej kreacji. Ja bym...
No i podkreśla charakter dziewczyny i jej figury. Sukienka jest taka na wiosnę, na lato i jaśniejszy kolor to jak ziemię podejmuje ten kobiety do góry.
Ten zapach, prawda? Bo nawet czuć
Zapach, aromat,
w tej kreacji wręcz zapach, można powiedzieć, że tak, że ona jest taka lekka, tak, fajnie.
lekkość, żeby podniesiona.
Mhm. Dobrze, a jeśli chodzi o kreację tutaj tą drugą, pani Weroniki, to jest zdecydowana różnica, jeśli chodzi o sam krój, prawda? Ale też również kolorystyka. Tutaj z kolei odwrotnie jest, dół jest bardzo mocny w kolorze, natomiast góra jest bardzo lekka.
No, różne figury dziewczyny, to pierwsze jest, różne kolory włosów, to drugie jest, a różne kolory oczu też różnica jest.
Mhm.
I to dopasowane było do oczu.
Czyli to jest tak, że jeżeli chcemy na przykład uzyskać taką harmonię jak również uzyskujemy w sztuce, w obrazach, tak również chcemy tą harmonię uzyskać poprzez strój, żeby podkreślić cechy danej osoby, tak żeby ona też się czuła w tym po prostu zgodnie ze sobą, prawda? Żeby oddać jej charakter, żeby podkreślić pewne elementy, które właśnie wymagają tego podkreślenia, a inne, że tak powiem, zataić, zgubić. To jest też kreacja, to jest znaczy też zadanie mody, prawda?
No oczywiście, trzeba zawsze w modzie my podkreślamy tylko bardzo piękne rzeczy dziewczyny, kobiety.
Wracając do tej harmonii, to jest tak, że to jest też zapewne kwestia relacji i proporcji. Te proporcje, jak ty do tych proporcji podchodzisz? Czy to jest kwestia, tak jak na przykład, nie wiem, witruwiański człowiek, kwestia pewnej skali, gdzie są pewne relacje dotyczące konkretnych wielkości, które pojawiają się w twoich kreacjach, czy to jest kwestia właśnie bardziej intuicji, gdzie szukasz tej zmiany, tego cięcia?
No rozumiem. No oczywiście intuicji i myślę, co kiedy pracujesz z tkaninami, to jako artysta pracuję, kiedy robię, maluję obraz. Tak samo ty pracujesz z tkaninami tylko z innym materiałem, nie z farbami, ale już z plastyką, z tkaniną w rękach i z poczuciem, które jest intuicyjne.
Mhm. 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 Intuicyjny. A wracając do koloru, to jest tak, że jest coś ciekawego, ponieważ jeżeli mówimy o obrazach, z których właśnie były inspiracje zaczerpnięte do tych tkanin, to na obrazy zazwyczaj musimy patrzeć na obrazy, które są oświetlone. Trudno patrzeć jest po zmroku na obraz. Natomiast jeśli chodzi o kreacje już powstałe, to przecież w tych sukienkach panie będą chodziły w ciągu dnia i w nocy, w związku z czym ta też kolorystyka, inspiracja wzięta z obrazów będzie się zmieniać. Kolory na przykład czerwone będą wieczorem zanikały, a na przykład kolory świetliste, szare będą nabierały na znaczeniu, czyli na przykład kreacja tutaj pani Weroniki wieczorem zapewne będzie bardziej taka no, dystyngowana, bardziej szlachetna niż na przykład czerwienie tutaj kwieciste tutaj u pani Ani. Czy możesz powiedzieć, że na przykład jedna kreacja jest na przykład wieczorowa, a druga jest w ciągu dnia, czy to...
Z jednej strony tak, a z drugiej strony zawsze główną rzeczą jest w ubraniu jeszcze dodatki. Buty, make-up, fryzura i myślę, bardzo dobrze skrojona sukienka, która dopasowana do figury dziewczyny, plus zmiana dodatków. To może być albo na co dzień, albo na wieczór.
Mhm.
Gdzie chce ubrać dziewczyna ten sukienkę i gdzie chce jej pokazać. No.
Czyli te kreacje, które powstały, to czyli uniwersalne, czyli nie są na konkretną okazję przeznaczone, tak?
Uniwersalny, powiem tak. Nie.
Aczkolwiek no, mam takie właśnie, jeśli chodzi o tą estetykę barwy, mam takie odczucie i wrażenie, że ta od pani Ani jest taką kreacją, która jest taką właśnie bardziej wiosenną, natomiast ta tutaj od pani Weroniki jest taką bardziej kreacją dla mnie troszeczkę taką wieczorową, bardziej taką dystyngowaną. Aczkolwiek to są tylko takie moje wrażenia i odczucia. One w podobnym momencie mają takie kwestie, są takie cięcia. I to te proporcje wydaje mi się, że właśnie łapiesz takie witruwiańskie, czyli z tego złotego cięcia, kiedy łapiesz proporcje tej części dolnej od górnej i one w podobnym miejscu są właśnie tak rozczłonkowane.
Podobny jest.
Tak, są rozcięte, aczkolwiek cały kształt i wzór Jest inny, ponieważ u pani Ani, ja powiedziałbym, że jest bardziej taka klasyczna kompozycja, natomiast tutaj u pani Weroniki jest, bym powiedział, taka bardziej dynamiczna. Przez tutaj użycie tych plecionek, tych warkoczy, które są na górze, dodają takiej formy linearnej również, czyli pojawia się taki rysunek linią, gdzie u pani Ani właściwie działamy całą formą, prawda? Ta forma jest zwarta. Tutaj u Weroniki ta forma jest bardziej dynamiczna. Ciekawe w tym całym procesie metamorfoz jest właśnie to zagadnienie, kiedy ten obraz wchodzi na tkaninę, potem powstaje kreacja, a na końcu właśnie już jest na modelce i ta modelka ma swoje własne już życie i to idzie swoim własnym rytmem. Więc cały ten proces jest bardzo ciekawy, również jeśli chodzi o zmianę znaczenia koloru, gdzie on w obrazie ma swoje określone zasady, potem wchodzi już na tkaninę i ten kolor dopiero jest na końcu zwieńczeniem, kiedy jest już na modelce i ma nowe życie, bo łączy się już z drugą osobą, jak gdyby się utożsamia z tą osobą, z jej osobowością.
A jak przychodzi do ciebie modelka po raz pierwszy, która chciałaby wydobyć to swoje wewnętrzne piękno, to patrząc na nią, co widzisz?
Czekaj.
Co cię interesuje jakby pod kątem tego efektu końcowego?
Nie zawsze wygodnie, kiedy przychodzi modelka i mówi, co ona chce. Co ona chce, to oczywiście bardzo dobrze, bo to jej pomysły i jej poczucie, ale powiem tak, projektant, stylista to praktycznie jest lekarz. I kobieta, kiedy już przychodzi do projektanta albo do stylista, to ona powinna powiedzieć, jakie wady ma, ale już inna sprawa to jest sprawa projektanta albo stylista. I dlatego bardzo dobrze pracować z klientami, którzy dowierzają ciebie i oczekują od ciebie czegoś, a nie proponują swoje, bo tak samo taką stylizację, którą klient proponuje sam, to on może w domu zrobić. Ale jak co on chce profesjonalnie, to jest leczenie. To jest, tak powiem, u stylista albo projektanta, albo projektanta stylista, to jest tak, co on powinien znać psychologię człowieka. I to bez psychologii nigdy nie znajdziesz rezultatu i nie otrzymasz jego. Dlatego kiedy gadam z dziewczyną, To oczywiście gadamy o, tak powiem, o wszystkim, żeby poznać, co ona czyta, jaką muzykę słucha, co ona w ogóle lubi. I wtedy można już zrobić obraz, który będzie jej pasować. Inna, różna kobieta nie ma wadów, każda jest osobowa. I to trzeba tylko podkreślić i znać, jak to zrobić. To trzeba coś otworzyć u niej, a coś może nie otwierać, a schować.
To nie... Mhm. Schować.
Tak, ale to wszystko, co my ubieramy i wszystko, jak my wyglądamy, to jest u nas w środku.
Mhm.
Dlatego na początek zawsze trzeba psychologicznie to zrobić, a zatem kiedy już ty znasz, jakie wady ma, jakie nie ma, wtedy zrobić rezultat. No to wszystko zależy, z czego to zrobione. Bo robimy i z worków od kawy, i jedwabne sukienki. I powiem tak, bardzo ulubiam Marilyn Monroe, która powiedziała, co ona będzie wyglądać zawsze seksowna, kiedy ona na siebie ubierze worek od ziemniaków. I to, o czym mówili, to co to jest w środku. Jak co kobieta chce tak wyglądać, to na niej jaką tkaninę nie ubierzesz, ona zawsze będzie wyglądać tak, jak ona chce. A dla inspiracji zawsze jest takie kobiety, z którymi można pracować w różnych tkaninach, od brylantów do worków.
Jak odbieram obraz przeniesiony na tkaninę? Odbieram go tak zaskakująco, bo to po raz pierwszy moja jakby praca została przeniesiona na materiał. Wygląda dla mnie świetnie. Myślę, że też kreacje, które powstają z materiałów, a zwłaszcza właśnie z tego obrazu mojego, jest ciekawa. Jest troszeczkę czerwieni właśnie takich mocnych kolorów. No i wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Bardzo, bardzo mi się to podoba.
Chciałbym podziękować za wybór mojej pracy do tego projektu. Kreacja, która powstała na bazie mojego obrazu, bardzo mi się podoba.
Jest to dla mnie bardzo nowatorski projekt i bardzo się cieszę, że Państwo zaprosili mnie do tego projektu. Moje malarstwo jest dosyć realistyczne, a na kreacji wyszło całkiem abstrakcyjnie. Bardzo mi się podoba ta wersja. Dziękuję w takim razie za zaproszenie mnie do tego projektu.
Ja jestem zaskoczona swoją metamorfozą. Myślę, że jeszcze z takim swoim wizerunkiem się nie spotkałam. Bardzo jestem zadowolona z kreacji.
Jest ona taka no, miła dla ciała i w ogóle bardzo dobrze się w niej czuję.
Ta metamorfoza była bardzo ciekawą przygodą, którą przeżyłam. Ciekawie było postawić się w innej roli niż na co dzień. Fryzura, tak samo jak i makijaż, pokazały mi inną stronę samej siebie. No i tak samo sukienka też pozwoliła mi poczuć się inaczej, w dobrym tego słowa znaczeniu.
Dobra, dziękuję, koniec.